Like, share and subscribe to join the Brotherhood of Kane.
Młody strzelił.
Kurwa, mogłeś mnie zabić.
Ale nie zabiłem.
Nie, kurwa, nie zabiłeś.
Tak.
Muszę dotrzeć na tyły do dowództwa.
Albo zagramy do następnego punktu tego, punktu kontrolnego i będziemy kończyć, więc długi filmik. Pamiętaj, widzu, żeby zostawić łapkę w górę albo subskrypcję, jeśli oglądasz ten film. A my lecimy dalej. Tam można coś, okej. No jakaś amunicja by się przydała, albo jakaś broń chociażby. To jest co? Aha. To jest coś z tłumikiem. Fajnie, możemy coś wziąć, może coś przyda. Na misję jakąś taką cicho, nie? Coś jeszcze jest do pobrania? Nic nie mamy, kurwa, nic nie ma. Może w tamtym budynku też nie. Nie. Nic nie ma, kurwa. Dobra.
Muszę dotrzeć do dowództwa.
Idziemy, idziemy. Idziemy też dobra, pusto do pusto, jakieś amunicja albo coś. To jest o, kolejny ten. Dobra. O, tak, podręczniki polowe, fajnie. Mhm. No tak, to chyba więcej to nic nie widzimy, nie?
Gdzie się wszyscy podzieli?
No właśnie, coś tu jest nie tak, kurwa. Jest jakaś pułapka? Lepiej, kurwa, uważać. Nie fajnie.
Do tych, którzy nie słyszeli gońca! Pozycja Ententy utracona. Odwrót w stronę plaży ma osłaniać artyleria. Ostrzela wioskę i forty. Cholera. Foster.
Fajnie.
Przeklęci Brytole bombardują własne pozycje, żeby osłonić odwrót.
Zaraz.
To jest też. Uuu, karabin snajperski bierzemy. Inaczej, snajpera to się z chęcią pobawimy, dobra.
Artyleria już? Niech to szlag.
Kurwa.
Jezu!
Jest jakiś wróg? Dobra. I wiesz co, gościu, daj mi broń, tak.
Cholera!
Daj mi swoją broń, dobra. Po prostu idziemy, nie ma co. Dobra, on miał karabin. Kurwa. Masz, kurwa, chamy.
Gdzie jest Whitehall?
Jest. Bronili front, fajnie. Okej.
Whitehall, wieści z tyłu.
Dobra.
Przygotować się, ludzie!
Wyłaź, wyłaź. Wyłaź, chuju. Kurwa. Granat, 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 granat. To jest? Broń nie, dobra. Wiesz co, zróbmy ten, żeby mieli wejść. Teraz to się przyda chyba, nie? Przynajmniej się daje, że teraz te pułapki się na pewno przydadzą. Postaw, kurwa, to no. No coś atakują, no widzę przecież, kurwa, człowiek. Dobra. Dobra. Kurwa. Nie wiem, czy uda się, nie. Dobra. To nikogo nie ma, okej. Gdzie oni to słyszę? Okej. To nie wybucha tak, kurwa, to trzeba strzelić, jak te pułapki mi działają. Kurwa. Ty kurwo.
Dobra. Ajajaj. Co jest? Skąd? Oni są w środku, kurwa.
Tak, wiejcie! Idźcie do diabła!
Dobra. Nice. Opy twoja. <laughs> Dobrze.
Wycofujemy się. Osłonią nas, ostrzelają wioskę i fort. Ruszamy. Już.
Dobra, ale wysłałem do fortu ludzi.
Już po nich. Kto poszedł?
Tylko ochotnicy, czyli wiadomo, wszyscy.
Pieprzone dzieciaki.
No przecież wiesz, jak to jest w tym wieku.
Foster. Kurwa.
Młody chłopak, zobacz.
Muszę po niego iść.
Idź. Udam, że cię nie widziałem.
Nie twoja wina.
Moja, moja. Kolejna ofiara na sumieniu. Idź, idź, masz mało czasu.
Szturmować fort w pojedynkę? A to Fostera miałem za głupca.
Dobra. Teraz fokus. Musimy się na pewno na dół. Tutaj w to miejsce. Tędy. Tędy, hop, hop, hop. Czy ja mógłbym go stąd u mnie? Bym chciał. Dobra, gość, ty stajesz czy co do chuja? Dobra. Łuk będą i strzał, nieważne. Zastrzelam mi w pizdu jak kaczki. Dobra. Dostał granat, git.
Nie obijaj się, Bishop. W drogę.
Sobie tutaj na razie zostawmy się tutaj.
Dobra, nice. Zostali wyżej z pozycji startowej, to w miarę dobrze. Gdzie nam poszło? A ich jest w chuj dużo. No kurwa co? Granat, kurwa, granat, kurwa, granat! Za plecami, do chuja. Tamten jest trafiony granat, to najważniejsze, tak? Może można było to inaczej zagrać, ale ja sobie zagrałem tak. Wyjebany. Tam jest chłop. Dostał. Więc teraz też dostanie, patrzcie. Taka menda mała, no. No i idolo, dobra. Miałeś co? Daj ten karabinek. Ja bym zmienił o to gówno. Super. Mi chodziło, żeby zamienić, nie? Dobra. Amunicję. Nikogo nie ma, dobra, okej.
Niech to diabli. Gdzie tu jest wejście?
Dawaj, kurwa, karabin. Mamy. <laughs> 6 tędy i tak. Ja idę do tego strzelca, który tam był, nie? Bo on mnie bardzo interesuje, naprawdę. No. Jakiś to nie, tędy nie. No to i tak nic nie mam, okej, dobra, jest to koniec tego. On był tutaj, dobra. Okej. XD. <laughs> Aj, musiałem serię wyjebać, żeby trafić, nie? Nie fajnie trochę, ale okej.
Zasuwaj, Bishop, zasuwaj. To było branie, tak. Dawaj. To jest turecki, a czy na przykład ja mógłbym mieć... Wypas, mam to. Dobra, okej. Fajnie, bardzo mi się to podoba z tego powodu, że mogę mieć to karabin, który mnie bardzo interesuje, dobra. Dalej. Mogę? Nie, nie mogę, bo się zabiję pewnie. Nie chcę ryzykować zabiciem. Zrobimy sobie tak. Dobra, i teraz trzeba iść na północ na pewno, nie? Tak. Na razie tutaj nic nie widzę. Żeby coś było. Kurwa, to głównego wejścia wchodzi, naprawdę? Na to wygląda. Chyba ta. Spoko. To mam mi po prostu im tam zapukać? Siema, to ja? Chyba to, nie wiem. Mhm.
Co znowu?
Boże.
Na pewno nie chcesz mnie zabić?
Nie.
Dawaj. Wynosimy się stąd. Za chwilę zostaną to tylko gruzy.
Nie, nic z tego. Zbliżają się żołnierze wroga. Z rannymi nie uciekniemy.
Młody. Miniak żołnierz.
Więc wyjdźcie. Osłonię wasz odwrót.
Ale Bishop, są ich setki.
Będą myśleli, że zdobywam fort. Odwrócę ich uwagę. Jak dotrzecie do naszych linii, wystrzel flarę. Będziecie bezpieczni. Wtedy do was dołączę.
Nie no.
Odmawiasz wykonania rozkazu?
Ha, ty wszystkie wykonujesz.
Chodź. Już. Jesteś Australijczykiem. Musisz wyglądać.
Dobra. No, dalej, chłopaki. Idziemy.
Dobra, no.
Cóż, zginąć można i w gorszy sposób. Wszystkich was pozabijam!
Jechanka.
Ale kurwa, ja nie mam broni bocznej. To jest kurwa najgorsze. Jakiś automat by się przydał, a nie kurwa taki single shot. Do cholery jasnej. Aha, super, już sobie do mnie ktoś strzela, nie? Kurwa gościa, oszczędź sobie tak, okej? No chłopie! Kurwa! To kurwa znowu. Jaka menda społeczna, no kurwa. Aha, to jest gość na dziale, czyli go ja tak w ten sposób nie zabiję, super. No zajebiście. No ja pierdolę, ładuj to, chłopie. Już tyle czasu, żeby przeładować tę broń. Dobra, że ja pierdolę. Ledwo. Kolejny kurwa snajper, jeszcze lepiej. No. Świetnie. Najbardziej co zajebiście, chuj. Dobra, spierdam stąd. Szukam tych zapisków wojennych, ale i tak pewnie nie znajdę ich, no więc no. Dobra, lecimy dalej. No śladów wroga nie ma. Jest skrzynia, która może być. No sobie wezmę tą snajperkę, czemu nie?
Czy ty chcesz cele? Tak, bo to ma więcej amunicji i dwa, że jest automatu. Dobra, nie wziął. A i tak szczerze, trudno. Nieważne. Granatów nie mam, nie? Nie, nie mam nic. Kurwa. Aj. Okej.
Ostrzeliwują swoi! Chryste, miotacz ognia!
Kurwa, to jest miotacz, ja pierdolę, do chuja. Na górę, na pozycję. Skurwiel. Pojebany jakiś. No granat. Ja pierdolę. Tutaj, ustaw. Co on tu wlazł przecież? W ogóle co jest za karabin, kurwa, z celownikiem? Co jest, kurwa? Dobra, weź sobie to. Tego też potrzebujemy. Jak najbardziej, nie? Granatów dalej nie mam, super. To nie przejdę, nie? Dobra, ja. Okej, spierdam. Kurwa, chłopie. Widzę, pamiętaj o lajku w górę, a subskrypcji mojego kanału. Zawsze to na pewno mi pomoże i wesprze mnie w dalszych działaniach. Jak zboże, kurwa, ich tam.
Sam nie wierzę, że mogliby się na to nabrać.
Zatłucz go młotkiem, dobrze. Dobrze, kurwa. Się schowaj tutaj. Elo, kurwę. Dobrze.
Checkpoint już blisko, długo tu nie wytrzyma.
Przestań. Dobra. Okej. 30 miejsc, dobra. Okej. Ja pierdolę, czemu to muszę przeładowane? Przeładuj to. Leżysz. Nie, nie chcę tego. Dobra. Kurwa, mioczek znowu, ja pierdolę, nie! Jeban. Nie, nie fajnie, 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 kurwa. Ja pierdolę, nie mogę. Fiut jebany, nie ma to no, spierdolony. Won, kurwa, w fiucie. Trzeba spierdolić.
Keskin nişancı, keskin nişancı! Bekle müdafaa. Bu taraftan gideceğim. Müdafaa ediyorum. Üzerine ilerle.
Tu leży, kurwa, ja muszę go z daleka, bo mnie podpali. Będzie pizda zimna. Nie wiem, kurwa, mi te gra, to jest najgorsze. O tym właśnie mówiłem, kurwa. Fiut jebany, jak on spadł. O tu, kurwa. Mam pomysł, idziemy na górę, na górę. Nie, to czemu ty wziąłeś to, kurwa? Chłopie. Zabij go. Dobrze, jest po nim, ja pierdolę. Nieważne. Dobra. Wziąłem mój karabin snajperski zgubiłem, co? No, szpada, okej, fajnie. Dobra, jest mój karabin snajperski, zajebiście. To tak się drze, kurwa. Dobra. Nie macie kolego. Mhm. Dobra, mam podoba dzieci, zajebiście.
<gasps> Kurwa! Co jest? Nie może Bishop to zginie. No, prawdopodobnie tak. No nie fajnie, nie podoba mi się to. To jeszcze z tyłu dostał. Nie, ta kula przeszła na wylot. No Bishop, nie pierdol, że ty giniesz. Nie wierzę w to. Ajajaj.
Są chłopak.
Zginie tutaj. Z tego ostrzału terrorystyckiego. Nie podoba mi się to bardzo. Nic, drogi widzu. Na tym zakończyliśmy kolejny odcinek z kampanii Battlefield 1 serii Gallipoli. Mam nadzieję, że się podobało. Czekajcie na kolejne odcinki z serii Battlefield. Tyle no. Trzymajcie się, hejka. Na razie.